Are you ready?
Pełna moc!
Kochani, wracamy na kartę walk. Przed nami walka numer 6 dzisiejszego wieczoru. W narożniku niebieskim. 178 cm wzrostu, 74 kg wagi. Młody 19-latek. Miłośnik sportów walki. Na co dzień zajmuje się montażem urządzeń elektrycznych. Odkąd rozpoczął przygodę z boksem, czas wolny spędza tylko na treningach. No chłop ma czas wolny. Występ na gali Hard Boxing Night pełna moc to dla niego możliwość sprawdzenia swych umiejętności w prawdziwym ringu oraz spełnienie jednego z wielu marzeń. W narożniku niebieskim przed państwem
Szymon Gumulec!
A w międzyczasie do narożnika czerwonego zapraszam 69 kg żywej wagi, o 184 cm, 21 lat. Od najmłodszych lat pasjonuje się sportami walki. Wejście do prawdziwego ringu i oddanie honorowej, widowiskowej walki jest jednym z jego największych marzeń, które pragnie spełnić. I dzisiejszego wieczoru spełni swoje marzenia w narożniku czerwonym przed państwem Sebastian Martyński.
178 cm wzrostu, a w narożniku czerwonym Sebastian Martyński, 21-letni zawodnik mierzący 184 cm i 69 kg. I już za chwilę Sławomir Leszko, sędzia ringowy dzisiejszego tego wydarzenia na ringu, rozpocznie swoje spotkanie. Ale czekamy, czekamy na kask. Czekamy na kask do niebieskiego narożnika. Jeszcze chwilka, proszę Państwa, i za chwilę rozpocznie się to niesamowite wydarzenie. Ta walka, walka numer 6 dzisiejszego wieczoru pomiędzy Szymonem Gumulcem a Sebastianem Martyńskim. Podczas gali Hard Boxing Night Pełna Moc 2.
Proszę Państwa, to już szósta walka, którą będę dla Państwa komentował. Już miałem przyjemność komentować z Mateuszem, miałem przyjemność komentować z Arkiem, ale cały czas czekam na dojazd naszego eksperta Kamila Janika. Niestety warunki pogodowe, jak sami Państwo widzicie, będąc w Małopolsce, widząc to w telewizji, są bardzo trudne, żeby tu dojechać, ale tutaj jest bardzo gorąco. Na polu zimno, na zewnątrz zimno. Jak to się mówi właśnie tutaj w Małopolsce, na polu, dla niektórych na dworze, ale u nas zawsze na polu. Już usłyszeliśmy gong, tak. Przepraszam Państwa, wracamy do walki. Zawodnicy przybili sobie i rozpoczęła się. I kolejny raz, kolejny raz zawodnicy nie kalkulują, tylko rozpoczynają mocno. Wymiana ciosów, prawy sierpowy zawodnika w czerwonym kasku, którym jest Sebastian Martyński, 21-latek. Jego mottem jest wejście do prawdziwego rynku i oddanie honorowej i widowiskowej walki. To jest jego jedno z największych marzeń. Jego z największych marzeń, które dzisiaj właśnie ma możliwość spełnienia dzięki Fundacji Pełna Moc oraz Fundacji Pełna Moc Centrum Sportu i Fizjoterapii oraz Jodo Gym Siłownia i Fitness Klub. Tych trzech podmiotów, które są organizatorem dzisiejszej walki. Ja tutaj Państwu tutaj mówię, a tutaj niesamowita wymiana ciosów. I prawy na lewy. Prawy na korpus. Prawy sierpowy. Jak zwykle rozpoczęło się mocno, a teraz zawodnicy już zaczynają kalkulować, co się bardziej opłaci. Dystans, trzymają obydwaj dystans, skracają, ale tutaj nie ma takiej sytuacji jak na niektórych walkach freak fightowych, gdzie zawodnicy całą rundę tańczą i sędzia musi zmuszać do walki. Inaczej będzie dawał punkty ujemne. A tutaj, proszę Państwa, sędzia nie musi tego robić. Sami zawodnicy chcą oddać tutaj wszystko, wszystko z siebie dać, aby móc wspomóc Fundację Pełna Moc. A obok mojego stanowiska komentarskiego właśnie pojawił się Mateusz Nosek. To jest ten człowiek, dzięki któremu tutaj Państwo się znajdujecie. Już za chwilę ściąga marynarkę, szykuje się i już za chwilę usłyszymy jego komentarz. Ale nie, on musi iść do narożnika. Tak, proszę Państwa, ponieważ jego obowiązki są i po stronie organizatora, i po stronie trenera, i po stronie komentowania. To jest niesamowity człowiek, człowiek orkiestra. To jest człowiek, dzięki któremu to wydarzenie ma właśnie tutaj dzisiaj miejsce. A przypomnę, jesteśmy w Wieliczce, jesteśmy w kampusie wielickim, partnerzy dzisiejszego wydarzenia.
Sędzia zaprasza zawodników na środek ringu. Przybicie piątki, czekamy na gong. I po minucie przerwy rozpoczynamy drugą rundę. Oj, zawodnicy nie ruszyli tak jak w pierwszej rundzie. Chociaż nie, ale jednak to nie jest to. To nie jest to, co było na początku. Wymiana mocna ciosów. Teraz zawodnicy wiedzą, że liczą się punkty, że trzeba zdobywać punkty. A te punkty to celne ciosy. Celne ciosy, które będą oceniane przez sędziów. I cios prawy sierpowy Szymona Gumulca. I kolejny, kolejny, nie przepraszam, Sebastian Martyński. Sebastian Martyński w natarciu. Prawy, kolejny prawy, lewy prosty. Lewy prosty, kolejny. W defensywie nisko pochylił głowę Szymon Gumulec. I kolejny, stop, przerwana walka. Będzie liczenie? Nie, poprawienie kasku. Poprawienie kasku, ale widać ewidentnie, że Sebastian Martyński mocno przeważa na początku drugiej rundy. Usłyszeliśmy komendę box i po poprawieniu kasku ponownie. Przewaga, przewaga, widoczna przewaga Sebastiana Martyńskiego. Słyszymy podpowiedź z narożnika dla Szymona. Nie opuszczaj gardy. Ale to nie, Szymon w defensywie, pewnej defensywie zasłania twarz, nisko pochylona głowa. To może być niebezpiecznie, gdy wejdzie prawy podbródkowy z dołu. Ta walka może skończyć się przed czasem. Kolejny prawy sierpowy. Jak to mówił Kamil, prawy overhandowy. I kolejny, wypadła szyjka, panie sędzio, wypadła szyjka. Tak, przerywamy, stop, tak, usłyszeliśmy komendę stop. Wypadła szczęka zawodnikowi z narożnika niebieskiego Szymonowi Gumulcowi. Jest to chwila na odpoczynek. Musi to wykorzystać, ale proszę państwa, tutaj ewidentnie widać, że Sebastian Martyński mocno, mocno dominuje w tej walce. Ale to jest tylko moja subiektywna ocena. Ostateczny wynik ocenią sędziowie. 10 sekund. Obrócił się już, obrócił się. Sędzia przerwał pojedynek, ponieważ zobaczył, że zawodnik się obrócił i że nastąpiło uderzenie w tył głowy. I koniec, koniec, jeszcze jeden cios przed komendą stop i koniec drugiej rundy. Ewidentna dominacja w ostatnich sekundach Sebastiana Martyńskiego.
Sędzia zaprasza zawodników na środek. Jak zwykle przybili piątkę, pełny fair play i rozpoczęła się i znowu atak Sebastiana Martyńskiego. I kolejny cios, cios za ciosem ze strony Sebastiana. Ponownie Szymon Gumulec w defensywie. Ale to już nie jest ten grad ciosów, który był na początku. Przypomnę, to już jest trzecia runda. Piąta minuta pojedynku. To wymaga dużej siły, dużej wytrzymałości. I znowu, a zawodnik odwrócił się tyłem, pochylił się. Sędzia przerywa i on daje uwagę zawodników w niebieskim kasku, że nie może się odwracać. A zawodnik czerwony nie można bić w nerki, nie można bić w tył głowy. I ponownie, proszę Państwa, to już jest pełna i zawodnik upadł na deski. Ale tylko pochylił, to było poślizgnięcie. Sędzia, tak, i mamy pierwsze liczenie. Pierwsze liczenie w dzisiejszego wieczoru podczas szóstego pojedynku gali Hard Boxing Night Pełna Moc 2, która odbywa się w Wieliczce, gdzie gości nas Kampus Wielicki. Dziękujemy za to bardzo. I znowu wyczuł krew i zaatakował potężnymi ciosami Sebastian Martyński. I ponownie zawodnik w niebieskim kasku leży na deskach Szymon Gumulec. Ale tutaj i ponowne liczenie, drugie liczenie w ciągu niespełna kilku sekund. Myślę, że tutaj wynik już będzie przesądzony, chyba że dojdzie do jakiegoś niesamowitego powrotu do walki Szymona. Już dwa liczenia. Nie, proszę Państwa, to już chyba koniec pojedynku. Za chwileczkę, ile mamy do końca? Tutaj widzę minut, 10 sekund do końca, więc raczej zakończy się werdyktem sędziowskim pojedynek, ale to już pełna dominacja Sebastiana Martyńskiego w szóstej walce. A teraz oddaję głos na ring i czekamy na werdykt sędziowski.
A zatem, drodzy Państwo, zwycięzcą tego starcia z narożnikiem czerwonym Sebastian Martyński!